Aw, animals.
Mężczyzna ratuje małego jelonka z brzucha martwej matki. Mało brakowało, a ten mały słodziak nigdy nie pojawiłby się na tych zdjęciach. 11 listopada mężczyzna, jadąc późnym wieczorem swoim samochodem, zauważył martwego jelenia na drodze. Postanowił usunąć go ze środka jezdni i zauważył, że jego brzuch się rusza. Uświadomił sobie, że zwierzę było w ciąży, chwycił za nóż i przeprowadził cesarskie cięcie. Jakimś cudem udało mu się wydostać małego jelonka z brzucha matki i mężczyzna szybko zawiózł go do weterynarza. Szacuje się, że zwierzak był jednomiesięcznym wcześniakiem, ale wszystko wskazuje na to, że przeżyje.